Ciągle sobie ze mnie żartują.
What about that delivery guy yesterday?
Daj spokój, a ten kurier?
I mean, you practically tore him a new Winkle But he's not my friend.
O mało mu nie powyrywałaś nóg z kuperka.
My friends can make fun of me whenever they want.
Nie był moim znajomym. Znajomi mogą się ze mnie śmiać, kiedy tylko chcą.
Really? Well, then in that case, you're a know-it-all smarty pants, and if you're not telling someone what to do, you're probably not talking.
W takim razie jesteś wścibska i otwierasz usta głównie po to, by mówić innym, co mają robić. No dobra, może trochę się rządzę.
Okay, I guess I can be a little bossy.
A little.
Trochę?
Girl, please.
Kochana, ty byś nawet Jezusowi powiedziała, gdzie ma zaparkować osiołka.
If you met Jesus himself, you could try to tell him where to park his donkey.
Oh, are we allowed to do this now? What about that whole, like, hands on the hips, Carla from the block thing she does when she's mad?
O, możemy tak? A jak się wścieka i nagle zmienia się w Elo Carlę z dzielni?
She's like, oh, Bambi, you do not want to mess with me right now.
Bambi, nie podskakuj mi teraz.
You do sound like that.
No, to prawda.
Careful, Doug, we are not that close yet.
Uważaj, Doug. Aż tak dobrze się nie znamy. Lepiej uważaj, Doug, bo masz do czynienia z Karlą.
Yeah. Doug, you better be careful, because I'm Carla. Mr. Randolph?
Panie Randolph, co on tu robi?
What's he doing here? You know I don't like these people.
Wie pan, że ich nie lubię.
Surgeons, not African American.
Chirurgów? Nie Afroamerykanów.
We're actually saying black now.
Teraz mówi się czarnych, proszę pana.
I was right, Catherine!
Catherine, miałem rację.
Listen, sir, I brought Dr.
Przyprowadziłem doktora Terka, by pomógł panu z lękiem przed
Turk here to help you get over your fear of surgery.
I'm not scared.
operacją. Ja się nie boję. To o co chodzi?
Then what is it?
Nie wiem, czy zauważyliście, ale nie zawsze łatwo nam się z Catherine porozumieć.
I don't know if you've noticed, but Catherine and I don't always communicate.
Come, you're joshing.
Nie no, żartuje pan.
No, it's true.
Nie, to prawda.
But when I lay that beautiful woman down onto our bed,
Ale gdy kładę tę piękną kobietę na łóżko, by się z nią kochać,
Oh, wow. God.
to jest jak trzęsienie ziemi.
the walls come tumbling down. It's the one place
Tylko wtedy mogę jej powiedzieć, jaką jest wspaniałą i piękną kobietą.
that I can tell her how wonderful and beautiful she is, and how I would be lost without her.
I że bez niej byłbym nikim.
Now, I know I will probably have to have surgery eventually, but until then, I am not going to risk losing the one thing that keeps me close to her.
Wiem, że w końcu będę musiał przejść tę operację, ale do tego czasu nie chcę ryzykować utraty jedynej rzeczy, która nas łączy.
Not until I absolutely have
Przynajmniej dopóki to nie będzie konieczne.
to. Yes, dear, you can come in.
Tak, kochanie, możesz wejść.
Maybe the dirty little secret about sex is that it isn't so dirty after all.
Może wstydliwy sekret na temat seksu to to, że seks wcale nie jest wstydliwy.
Do you think you could try to be a tiny bit mature?
Myślisz, że uda ci się być jeszcze bardziej niedojrzały? Niedojrzały? Ja?
Ah, excuse me.
Przepraszam.
Okay, so there's that. Look, I realized I let you down before, and I was thinking I could make it up to you by, you know, maybe babysitting sometime.
Zrozumiałem, że was zawiodłem. Może wam to wynagrodzę, opiekując się kiedyś waszym dzieckiem?
The weird thing is, even though it's natural, sex can make us uncomfortable.
Najdziwniejsze jest to, że choć seks jest naturalny, to może wywoływać u nas dyskomfort.
You have a penis, and I have a vagina.
Ty masz penisa, a ja mam pochwę.
That is so hot.
To takie seksowne.
But if we work at it, we can get beyond that discomfort and realize that sex can actually be comforting.
W końcu jednak można go pokonać. I zrozumieć, że seks może dodawać otuchy.
Hey, baby. I was just with a patient who made me understand what romance really means.
Cześć, kotku. Miałem dziś pacjenta, który mi uświadomił wagę romantyzmu.
So as far as this no sex thing goes, I'm with you 100%.
Dlatego zgadzam się na ten celibat.
Everyone I know just spent the last 2 hours listing my faults.
Przez ostatnie 2 godziny słuchałem, jak ludzie wytykają moje wady.
I want to have sex.
Chcę się kochać.
Now.
Natychmiast.
I'll get the condoms.
Skoczę po kondomy.
Przepraszam.
Sex can even be a cure.
Czasem seks jest wręcz lekarstwem.
Well, why were you so angry?
To dlaczego tak się na mnie gniewałaś? Już nie pamiętam.
How do I know all this?
Skąd to wiem? Bo nikt nie rozumie wagi seksu tak dobrze jak ktoś, kto go nie uprawia.
Because no one understands how important sex is better than someone who isn't having it. Hello, cinema.
Witamy na seansie dla dorosłych. Wersja polska na zlecenie Comedy Central Masterfilm. Tekst Wojciech Góralczyk. Czytał Jan Czernielewski.